Siemanko, jestem krzysiek95 i dzisiaj będziemy grać w Kick the Buddy. Jest ze mną dzisiaj spocony kasztan.
Cześć!
Dobra. W ogóle kupiłem sobie ostatnio nową broń biologiczną. O nie, reklama. O nie, reklama. <laughs> Minecraft.
O, jestem już w swoim świecie.
No, nie mogę jej pominąć. Dobra. O to w tej broni biologicznej chodzi, że trzeba go posypać takim czymś, żeby on się zamienił w styropian. Ja nazwałem tą broń biologiczną mutant styropian. Nie wiem czemu. No bo jak się posypie go tym styropianem, to wtedy on się sam zamienia w styropian.
Krzysiek,
Co? Co? O co chodzi?
jak na drewnie może rosnąć trawa w Minecraft?
Nie wiem. O nie, o nie, jakaś strona.
Reklamy są najgorsze.
No net. O nie, reklama.
A ja pozbieram sobie drewno.
To w ogóle już grałeś na tym świecie?
A na jakim?
No na tym, co teraz grasz.
No, już kilka rzeczy.
Dobra, jak zamienimy Buddy'ego w styropian, to trzeba go teraz walić, żeby on się rozsypał. Wiem, że to brzmi źle, ale...
To jest po prostu gra.
No.
Idź spać. O, jest noc.
Ach. Ach, może wrócę po krótkim cięciu. Dobra, wiem już, jak cię zabić, Buddy. Niech to, nie ginie. Biorę większą artylerię. No nie, co się dzieje? Czemu on nie ginie? Gra mi się zbagowała. No co jest? A, zginął. To jednak nie był Bóg. No nie, reklama. Dobra. Obudź się, Buddy. Jej, Buddy. Pobawimy się. Dobra, Buddy, w co się chcesz bawić? O, może w to? Nie? To może się pobawimy w to? Ja. Też nie? To pewnie musimy się pobawić w najlepszą rzecz w tej grze. W to! Tak, lubisz to! Jej! O nie. O nie, zginąłeś, Buddy.
No nie, reklama. Buddy, obudź się. Mamy tyle zabawy przed sobą. Jest tyle zabawy przed tobą. W ogóle co mogę sobie kupić? O, kolce! Kolce! Tak. Szpony! Szpony. Nie lubisz tego, Buddy? A nie. A nie, może ci się spodoba. Ahaha. Dobra, Buddy. Wezmę, o nie, <laughs> reklama Minecrafta. Czemu tyle reklam w tym odcinku? Przepraszam za tyle reklam w tym odcinku. Może wezmę jakąś inną broń. Może coś tu jest fajnego do kupienia. O, na przykład pułapki. Jej, pułapki. Nie wiem, czemu mnie to cieszy. A! O nie, <laughs> co się stało? Czemu? Co ja zrobiłem? O dobra, wszystko dobrze. <laughs> Podoba ci się, Buddy? Nie za bardzo. Nie za bardzo. No to wiesz co? To może zrobię tak. Też ci się nie podoba? Dobra. To bierzemy twoje ulubione piły. No nie, hehe. Dobra, weźmy twoje ulubione piły. A w ogóle ile kosztują te 39 golda? Nie wydaje. Dobra, muszę wziąć ulubione piły Buddy'ego. Buddy, uspokój się, masz swoją przyjemność. Tak. Idziesz do tego, Buddy. Nie lubisz? Przed chwilą lubiłeś. Ach. Z ciebie, Buddy. Z ciebie, Buddy, nie wiem, co z ciebie jest. No nie, reklamy. Dobra. Mam pomysł. Nunchako. Nunchaku. Ohaha, to ci się pewnie spodoba. Kupiłem dla ciebie nunchako, Buddy. O, podobało mu się, bo zginął szybciej. Nunchako mu się podoba. To dobrze wiedzieć. Ahaha. A, nunchako. Lubisz nunchako, Buddy.
O, zginął szybciej, czyli jednak lubi. No nie, reklama. Co tu jeszcze mamy? O, bronie. Ja sobie tylko kupiłem tu dwa pistolety. To? Ile golda? Ludzie. O, to jest za free. Zrobię chwilowe cięcie. Dobra, już jestem i kupiłem sobie fajną broń. W sumie nie kupiłem. W sumie nie kupiłem, tylko musiałem polubić Instagram. Dobra, buddy, teraz się zabawimy. Haha. Ta broń nie jest taka dobra. O nie, ciągle te prezenty. Nie. Buddy, wstawaj. Jej, Buddy, wstałeś. Haha, Buddy, wstałeś. Ach. No nie, reklama. <laughs> Czemu ciągle reklamy muszą wyskakiwać? Buddy, to twoja wina. Aha. Wezmę sobie w inne tematy. Ale zobaczę jeszcze coś. Zaraz, może sobie jeszcze coś... Nie, nie to. Muszę coś jeszcze zobaczyć. Ile to kosztuje? 100 golda. Dobra. Może obiekty? O! Buddy! Ja wiem, że tu nie ma robali. Dlatego, że ty, Buddy, jesteś robalem. Czemu to na ciebie nie działa? To miało przecież być dobre. A, komary! Ach, a, Buddy, no co? Opłaczesz. Ale czemu, Buddy? Może mu to podrażniło oczy? Ten środek? O nie, co się dzieje? Kolejna reklama. O, Brawl Stars, ale ja już mam Brawl Starsa, więc czemu ja... Ale przynajmniej gram Amber. Ach. O nie, bo, głupi bo. A masz bo, już. Nie, no nie, no przecież mam zainstalowanego Brawl Starsa. Co jest? No co jest?
Po co mi skrzynka? Ła. Ej, Eryk, nic w ogóle nie powiedziałeś na tym odcinku.
No bo mówię, że
Nie mówiłem tak. <laughs>
chcę coś zainstalować. Muszę się zalogować.
Aha.
Loguję się.
Ło, 10 golda dostałem. A masz Buddy, musisz płakać.
Loguję się.
O, podwójna moc. Haha. Płacz, Buddy, płacz. Tak. To mi zarabia jakąś kasę? Nie. To jest słabe. Ach, co ja mam tu? Co ja mam tu kupić? O, za ile to jest? No 109 golda? Ile? O, co to? Dobra, no ja nie wytrzymam.
Loguję się. Loguję się.
To fajnie, Eryk, że się logujesz. Tak! Buddy, muszę cię znowu podpalić. Przepraszam cię, ale muszę. Ahaha, Buddy, giń. Giń. Buddy, co ja ci zrobiłem? O nie, reklama, chciałem uratować Buddy'ego. Buddy, nie. Buddy, czemu umarłeś? Ach, muszę kupić to. Ratuję cię, Buddy. Pij wodę, Buddy. Jesteś odwodniony. Nie? No to nie masz... No to nie masz za dużo ognia w swoim ciele. Gdzie jest ogień? Trzeba podpalić Buddy'ego, a potem ugasić. Buddy, uratuję cię. No nie, reklama! Reklamy mi nie pozwalają uratować Buddy'ego. Noż kurde. Szybciej, muszę uratować Buddy'ego. Nie. Buddy, nie pal się.
No chcę się logować i go nie ma.
I co?
No nie umiem się logować.
Dobra. Ugasiłem.
Zażrę.
<laughs>
Nie lubię tego.
Ugasiłem Buddy'ego. Dobra, co mogę teraz z nim zrobić? Dobra, musi wziąć prysznic, nie patrzcie się.
A, co jest, Buddy? Zimno... Co jest, Buddy? Zimno ci? O nie, Buddy. Dobra. Po paru minutach udało mi się odmrozić Buddy'ego. Zaraz. Czy on się mył bez mydła? O nie, reklama. Zaraz, czy Buddy się mył bez mydła? I bez szamponu? Czemu ja nie mogę kupić szamponu? Ile szampon? 450 zł, no kto to słyszał? Dobra, muszę... Buddy, musisz teraz zjeść po takim prysznicu. Jedz. No czemu nie jesz, Buddy? Buddy, jesteś głupi. Jedz, Buddy. Jedz. Buddy. Nie chcesz. No nie, reklama. A może zje hot dogi? A nie, nie mogę kupić. Ach. A, jajka jedz. A no tak, nie ugotowałem. A ile? O, ile kosztuje Coca-Cola? Stać mnie, ale nie chcę wydawać. A, jedz bułkę, ziarno. Jedz. Jedz bułkę wieloziarnistą. A. No nie, zepsułeś bułkę, Buddy, a tyle kosztowała w Biedronce. Buddy, nie znoszę cię, marnujesz moje pieniądze. Wyrzucam cię do śmietnika. Niech to, głupie reklamy. Nie znoszę ich. Pomijaj. Co mogę kupić? Teraz, Buddy, musimy się pobawić. Znowu. Piły! Piły! A. Dobra, możemy kupić szampon, Buddy. Stać mnie na szampon i się umyjesz szamponem. Tylko czym mam cię myć? Wodą z kranu, czy bardziej z węża gaśniczego? Co wolisz, Buddy? Co jest? Nie, jednego pieniążka mi zabrakło. Nie, jednego baksa. No nie, hehe. Buddy, nie znoszę cię. Dobra. Możemy... Nie, reklamy! No spokojnie. Dobra. Muszę kupić Buddiemu. Dobrze, Buddy, teraz cię namydlę.
Ech. Dobra. Ale fajne bąbelki. Teraz cię umyję. A. No czemu ci jest zimno, Buddy? A co, z węża gaśniczego lepsza woda? Też zimna. I nie jest ci zimno. Brak logiki w tej grze. Dobra, na tym możemy skończyć ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie ten kanał. No i pa.